Cześć, ten film będzie podzielony na dwie części, wiem, że się jąkam. No kurde, że kilka osób mniej od 3 miesięcy ten ogląda, to nic dziwnego, że się jąkam, ale bo od 3 miesięcy w sumie dopiero, no nie. No w każdym razie, ten film będzie podzielony na dwie, a poza tym też, o wiem, patrz, widzisz, wchodzę samemu sobie kurde w słowo, nie? No i patrz, że nie tylko to, że od niedawna nagrywam, ale też to, że jestem skupiony na drodze, to dlatego się tak jąkam. A tak to to, że patrz, że ten film będzie podzielony na dwie części. Pierwsza część to będzie jakie gry lubię i gram często. Sonika w sumie gram tylko wtedy, kiedy nagrywam, a to kiedyś nagrywam i teraz... Wiecie co? Wiecie, czekaj, zejdę z ulicy. Zejdę z ulicy, w każdym razie ja powiem tak. Dzisiaj może, jak dzisiaj nie będzie gamingów, znaczy, że jutro będzie chociaż jeden film z gier. I jak nie chcecie jakby Sonika, no to nie wiem, mogę zainstalować sobie inną gierkę taką. Mi to obojętne. Ale najpierw zawsze przechodzę jedną grę, dopiero później się zabieram do drugiej. To żeby tak było. To żeby było zrozumiałe, nie? Dlaczego ja teraz na pieszo idę i hulajnogę położyłem? Aha. Nie wiem, z ulicy zejść, nie? To tak. I pierwsza część tego filmu to to, jakie gry po prostu lubię, a druga to to, że jadę sobie w okolicach w sumie domu i tyle. I mówię o rzeczach w domu takich. Więc no, przejdźmy do tej części, która mi się najbardziej spodoba, czyli jakie gry lubię, tak? Jakie gry lubię? No, lubię tak. Tak najbardziej, najbardziej to Half-Life'a, Far Cry'a i Fallouta, czyli wszystkie o zabijaniu. No i tak. Co mogę jeszcze powiedzieć? Która część mi się najbardziej podoba, nie? Zacznijmy od Half-Life'a w sumie. To tak. Jeśli chodzi o Half-Life'a, to mi się Opposing Force najbardziej podobało. Jedynka taka na drugim miejscu. Blue Shift na trzecim i na dwójka i Alyx to takie średnie, ale też się podobają. Ale epizody były w sumie spoko. Więc tak, jeśli chodzi teraz o Far Cry'a, to tak. To w sumie lubię dwójkę też najbardziej, potem jedynkę, a reszta to taka spoko, ale może być.
Far Cry Primal to taka średnia, ale no. Far Cry Primal to taka faktycznie średnia, według mnie wam się może podobać, ale lubię Far Cry Primal, ale taka średnia według mnie to jest. Lubię Far Cry Primal, ale nie tak za bardzo, o, tyle powiem. I ograłem wszystkie części i niedługo będę też na komputerze nagrywał, ale to tylko gamingi, bez kamery. Więc tak. Co jeszcze mogę powiedzieć? No tak, dwójka, wiem, że się powtarzam, ale muszę się skupić, nie? Nie tylko na drodze. Więc tak, dwójka mi się taka... Dwójka mi się najbardziej podobała. Jedynka też była spoko, a reszta to taka średnia, ale nie jest zła. A Primal to takie też średnie, ale no. Jeśli chodzi o Half-Life'a, to Opposing Force było najlepsze według mnie. Znaczy według twoja nie musi być najlepsze, ale ja tutaj mówię o moim zdaniu. Więc tak. Co to było? <coughs> No tak, Half-Life Opposing Force mi się właśnie najlepiej spodobał. Jedynka była też spoko, a reszta to taka może być po prostu. A Alyx to takie, wiesz, takie też najśredniejsze ze wszystkich. I jak jeszcze raz wrócimy do Far Cry'a, dwójka była według mnie najlepsza, jedynka taka spoko, reszta części może być, a Primal to takie w sumie średnie. No i jeśli chodzi o Fallouta, to też dwójka była najlepsza według mnie. Jedynka była spoko i reszta była taka może być, a czwórka to taka nie powiedziałbym, ale też jest fajna w sumie. Tylko najmniej mi się podoba, nie? Nie możecie akurat napisać w komentarzach, jakie gry wam się podobają, bo pokazuję twarz. YouTube wtedy wyłącza komentarze bez mojego pozwolenia nawet. Ale no. To teraz przejdźmy do drugiej części, czyli zwykły vlog. Poczekaj, ja muszę wyłączyć ten film, przestać nagrywać ten film i zacząć nagrywać drugi, a to trochę zajmie, bo mój telefon jest taki średni. No dobra, już wróciłem.
No i tak. Już wróciłem, nie? Z kolejnym filmem. I to będzie taki vlog. No to o czym mogę powiedzieć? Tak niedawno się wywaliłem na hulajnodze i mam ranę w trzech miejscach. Na udzie, na łokciu i między palcami u lewej ręki. Ale nie histeryzuję, bo to tylko już swędzi, nic mi się goi. Co mogę też powiedzieć? Że tak, że niedługo, nie powiem już, że dzisiaj czy jutro, ale niedługo po prostu nagram też film o tym, że o czym? Nagram film o tym, jakiego mam zwierzaka. Tak, mam. W pewnym filmie, przez moment mogliście go zobaczyć. No i tak. No i jeszcze o moim największym lęku, nie? Ale to zawsze, ale to nie dzisiaj, może jutro, ale raczej nie. Po prostu niedługo. I nie mówię, że nie chcę spoilerować czy coś, tylko faktycznie nie jestem pewien, kiedy to wszystko nagrać. Jestem pewien tylko o tych gamingach jutro, a tak to nie wiem. Wiem tylko, że to nagram i tyle. Więc tak, co jeszcze ja mogę powiedzieć? Ja nie wiem. Nie wiem, ja... Nie, mam też TikToka, ale nie nagrywam takich głupot jak większość. Więc no. I tak. I mogliście zauważyć, że na moim kanale dwa filmy znikły. Zniknęły, przepraszam. To pierwszy to to, że ktoś za mną łazi, i drugi to o daltonizmie. To przepraszam, ale rodzice zrobili sprawdzenie mojego kanału. I tak, i kazali mi usunąć film, te dwa filmy właśnie. O tym daltonizmie kazali mi usunąć dlatego, bo po prostu nie chcą, żeby ktoś wiedział o moich wadach, a i tak niedługo nagram o tym, jaki mam największy lęk. Możecie się pośmiać ze mnie, tylko nie publicznie prosiłbym. Wiecie, o co chodzi. I jeszcze to. Umiesz jechać, człowieku? Kurde. Nie lubię tego jakiegoś, nie? No. I co jeszcze mogę powiedzieć, o czym ja mówiłem, bo kurde to auto mnie zdezorientowało. Ja nie wiem.
A, i jeszcze ktoś za mną łazi, bo wy, nie wiem, czy mi wierzycie, ale po prostu nie chcieli straszyć innych. Wiecie, o co chodzi, kurde. Dlatego te dwa filmy kazali usunąć, a tak to wszystko jest ok z kanałem i tak. Rodzice i tak nie sprawdzają mojego kanału. Sprawdzili tylko raz, bo mama dopiero wczoraj się dowiedziała, że mam kanał. A tak to w ogóle nie sprawdzają. Tylko nie będą tego wcale sprawdzać i ja to wiem, bo sami mi powiedzieli. Ale powiedzieli i tak, że ten, żebym nie przeklinał, ani nie robił sprośnych rzeczy. No to drugie to raczej jest oczywiste, a to pierwsze to tak raz na ruski rok będzie na moim kanale, więc no. Tyle, jeśli może chodzić o ten drugi film. Wiesz co? Może nawet dzisiaj nagram o moim największym lęku, a jutro będą gamingi. Tak jak zaplanowaliśmy, tylko dzisiaj nagram o tym największym lęku, zaraz po wrzuceniu tego filmu. Pa, pa!